Siemanko, cześć, z tej strony Adrian Błeszyński. Witam Was ponownie. Na internecie coraz więcej filmików, w których ludzie się tam nominują w różnych akcjach. I ja bym też chciał zapoczątkować jeden z takich łańcuszków, że, że to tak powiem, z pomocą dla Kacperka, który walczy z, z ciężką chorobą, z siatkówczakiem. I może nie będę owijał w bawełnę, nie będziemy robić jakichś pompek, czy też polewać się wodą, tylko po prostu chciałbym, żeby każdy nagrał dwa dobre jakieś tam słowa dla Kacperka, żeby się trzymał i że jesteśmy z nim. I po prostu, żeby każdy wpłacił jakąś tam symboliczną kwotę na jego konto, a myślę, że jakieś tam dwadzieścia, pięćdziesiąt czy sto złotych nikogo nie zbawi. Więc myślę, że jest to fajna akcja i można pomóc naprawdę potrzebującemu chłopczykowi. Dobra, tak więc nominuję Maciusia ze Sportowego Zagłębia, e, mojego trenera Bartosza Kulczyckiego e, i Gracjana Sikorę z najlepszego sklepu z odżywkami w Polsce, Muscle Pump. E, konto, konto do wpłat jest podane poniżej filmiku, tak więc zapraszam do wspólnej akcji. Kacperek, trzymaj się, jesteśmy z Tobą.